Halo, halo, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. No i dzisiaj zapraszam Was do kolejnego odcinka z Need for Speeda. Tylko sobie przyciszę grę i będziemy mogli lecieć. Dobra. Dlaczego akurat to auto widzicie jako pierwsze, nie Nissana? Ponieważ uznałem, że dzisiaj sobie pojeździmy nią, bo mamy tam chyba dwa czy kilka zawodów na, prawda, A. I tak, właśnie mamy tutaj na klasę A wysoką kasę, ale muszę jeszcze sobie tutaj w nim <clears throat> dokupić pewne części, a tą pewną częścią będzie policja, potrzebuje dwa razy więcej czasu, żeby cię dostrzec. To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo OP. Tak więc ja wam to też generalnie polecam. I też chciałbym sobie zmienić lakier, bo tak średnio mi właśnie on siedzi. I się zastanawiam na jaki, chyba ten. Chyba ten, bardzo lubię tą wersję kolorystyczną tego Nissana. Tak więc <clears throat> jak najbardziej myślę, że można. Dodatki kosmetyczne. Tutaj czerwony neon, myślę, że jak najbardziej. Pneumatyka cały czas i właśnie mamy nowy, tak, efekty jazdy. Jest to tak oryginalny. No i ja z nim będę po prostu chciał jeździć, bo nie wiem, podoba mi się po prostu. Też samochody właśnie ładniej brzmią i tak dalej. Tak więc myślę, że jak najbardziej jest to pomysł dobry. Też sobie pojedziemy ten drift i sobie pojedziemy jeszcze to. Więc dwa wyścigi i jeszcze nos sobie pojedziemy. I wtedy będzie koniec odcinka.
Hej, Speedy! Przyglądam się właśnie liczbom. Chyba potrzebujemy lepszych bryk na te kwalifikacje.
Damy radę.
Trzeba trochę podnieść stawkę.
Czemu mam wrażenie, że Rydell nie chciałby o tym wiedzieć?
Wyluzuj, Speedy! Nie mam zamiaru ładować się w żadne kłopoty. Nie teraz, gdy Grant jest tuż za rogiem.
Skoro tak twierdzisz.
Odezwę się, jak coś ogarnę.
No, według mnie to my mamy już samochody na Grand. I to dużo samochodów na Grand mamy. No dobra. Skoro ona tak nie uważa, to pewnie jest jakiś tego powód, prawda? Prawie, no 3 gwiazdki, ale szkoda, że nie pokonaliśmy tego kierowcy, bo ten samochód już umożliwia nam robienie najlepszych wyników na fotoradarach, strefach prędkości i tak dalej.
No dobra. No dobra. To co? Takie plany na dzisiejszy odcinek. Dwa wyścigi w dzień. No kurwa. Dwa wyścigi w dzień, żeby sobie podbić troszkę hit level i później lecimy w nocy jeszcze kilka wyścigów. No dobra. Z Aneczką i GTR-em, również GTR-em. I tam jest taki GTR za kwalifikację na S. I nie mam zamiaru nim jeździć na S+, bo ten samochód po prostu mi się przejadł. I tak jak to było w tym tygodniu, będę sobie powtarzał kilka razy co najmniej ten piątek, żeby móc Wam dostarczyć jak najwięcej samochodów. I też planuję zakup tak w połowie tygodnia jakiegoś innego samochodu niż tylko ten GTR, ale chciałem, żebyście w tym odcinku jeszcze zobaczyli tego GTR-a, bo na ostatnim go tuningowaliśmy, ale nim nie jeździliśmy, a w tym chciałem właśnie Wam go zaprezentować, jak się prowadzi i tak dalej. Jest to samochód z typu, nie chcę, żeby driftował, ale driftuje. Tak, niestety. Ale potrafi przejechać zakręty bez utraty tylnej osi, ale no jednak jest to właśnie samochód z napędem na tył.
Jeden błąd i wskakuję na
No jednak no samochody z napędem na tył no łatwiej się nimi driftuje, prawda? To mają właśnie to do siebie, że się nimi łatwiej driftuje, ale tak to kurczę. Ale tak to ten samochód. Czy był warty tylu pieniędzy? Nie wiem. Może? Ale ja jestem fanem GTR-a. Wszystkich GTR-ów tak naprawdę.
Zaraz odbiorę ci pierwsze miejsce.
Tak więc dla mnie ten samochód jest taki okej, fajnie, pojeździć, tyle. Bo jeszcze nim, o dziwo, w tej grze na SC nie jeździłem, ani w trybie kariery. Tak więc mnie się podoba ten samochód i to bardzo. No, to jeszcze pojedźmy sobie na te zawody driftu.
Jak smakuje wolność? Jak parówka w cieście na jarmarku? Jak kiełbaska z grilla? Jak pieczeń na święto niepodległości? Nie. Jak każda z tych rzeczy, ponieważ wolność nie ma nic wspólnego z roślinami. Zagłosuj na Parkera i zasmakuj wolność.
Ciekawe, czy wolność smakuje kurczakiem.
A swoją drogą, no właśnie te reklamy, jeżeli chodzi o te głosowania i tak dalej, to jest komiczne. Mnie to strasznie śmieszy. Ajajaj. Dajesz GTR-ku. Mnie to strasznie śmieszy ten wątek, jeżeli chodzi o tą grę właśnie związany z tymi wyborami w tym mieście i w ogóle. Ale no, ja bym pewnie głosował na tego chłopa, nie? No skoro my się nielegalnie ścigamy, on by na to pozwalał. Nie miałbym nic przeciwko. Jeszcze muszę sobie zmienić ustawienia samochodu, żeby był drift. A, jeszcze jedno, żeby tutaj było na stuknięcie hamulca. Dobra. Można jechać. Tak więc drift. W tej grze właśnie bardzo dużo osób mówiło, że w tej grze nie da się fajnie driftować. No sorry, ale nie zgadzam się, bo da się. Tylko trzeba mieć odpowiedni samochód. Nad Boże, szczerze to się nie uda. Ale właśnie, trzeba mieć... Dobra. Trzeba mieć odpowiedni samochód, żeby driftować jakoś lepiej. Samochód, który będzie miał na pewno sporo mocy i no, który po prostu będzie przyjemnie jeździł, prawda? To jakby nie podlega na żadnej wątpliwości, ale no takie moje dwa kryteria: samochód, żeby po prostu miał dużo mocy, bo wtedy, no wiadomo, jakoś tak łatwiej to będzie szło wszystko, ale też żeby właśnie samochód nie dość, że dobrze wyglądał, to jeszcze żeby właśnie fajnie się prowadził, żeby te drifty można było przeciągać ile będzie się chciało. No tak jak na przykład tutaj cały ten zakręt bokiem. No to było bardzo ładne moim zdaniem. Bardzo mi się to podobało. Mamy piąty poziom, jeżeli chodzi o mnożnik. Tak więc no. Też zauważyłem, że bardzo, ale to bardzo ludzi zaczęło oglądać moje filmy. Cieszy mnie to. I to mnie mobilizuje do działania, że widzę, że ktoś chce to oglądać i będzie jeden Need for Speed jeszcze co najmniej. Myślę, że na kanale, bo zauważyłem, że ludzie lubią oglądać po prostu samochodówki. Też planuję w niedalekiej przyszłości zacząć nową serię z Resident Evil 2 Remake oraz jeszcze kontynuować trzecią odsłonę tej gry.
Tak więc intensywnie się zapowiada, jeżeli chodzi o filmy, jeżeli chodzi o kanał, ale też jeżeli chodzi o moje życie szkolne i tak dalej. No i chuj. A jednak nie. Dobra, lecimy. Będzie dużo rzeczy, będę musiał zrobić. Będzie intensywnie. Święta też raczej wpłyną mi pod znakiem intensywnego życia i w ogóle. Mam w ogóle po świętach. Ja nie wracam do szkoły, mam cały tydzień wolny. Myślę, że takie rozwiązanie jest najlepsze i będę mógł po pierwsze nadrobić sobie tam różne rzeczy, pouczyć się, no i też sporo, myślę, materiałów dla Was nagrać. Ponieważ trochę jest przestój, jeżeli chodzi o Milesa, bo miałem właśnie tymi dwiema grami rotować. Raz będzie Miles, raz Need for Speed, ale na chwilę obecną no, tylko Need for Speed, bo to jest taka gra, która mi sprawia dużo frajdy i ja też sam mogę w nią dużo później grać, jak nagram powiedzmy jeden odcinek właśnie z tego jednego dnia i wtedy mogę sobie sam pograć, pojeździć i tak dalej. No niestety Spider-Man no za bardzo nie daje mi takiej możliwości, bo jednak chciałbym z wami powiedzmy porobić jakieś misje poboczne, żebyście też zobaczyli jak najwięcej tej gry. Tak więc Need for Speed mam wrażenie, że to jest taka strasznie lightowa gierka i też rozumiem, dlaczego się ludziom po prostu podoba. Też oglądałem serię kilka razy u różnych youtuberów właśnie z tego Need for Speeda, zanim go sobie zakupiłem. Więc cieszę się, że wy też jakby oglądacie to u mnie. Ale piękny drift. Ja jestem zadowolony na razie z tego community, które powoli, ale się tworzy. A my wygrywamy drugi wyścig i teraz przechodzimy sobie do nocy. Dokładnie tak. Wracamy do garażu i będziemy mieli noc. Zgasły wszystkie światła. Cicha noc Rychu Peja. Bardzo dobry utwór muzyczny. O, tutaj przy okazji jest jeszcze strefa driftu, którą będziemy mogli sobie zrobić. Bo czemu nie? Dobra, może chociaż nie wiem, z jedną gwiazdkę ja chcę tylko tym zrobić, bo czuję, że ten samochód nie stać na więcej. No metr jeszcze, no.
Ej, chociaż może te dwie gwiazdki. Dobra, lecimy. Dwie gwiazdki. Git. Dawaj skok. Tylko uda mefedron. Skok, skok, skok. Okej, ładnie. Uj. Dobra, i teraz czekajcie widzowie. Bo to mi zaznaczyło do tego. Ale równie dobrze moglibyśmy do tego, ale już z tego punktu to wiem, jak tam dotrzeć mam, więc... O tak, i ja bym chciał sobie usunąć tę drogę. Usuń trasę. Dobra, Y. I hopsa. I teraz tutaj. Teraz tutaj prosto. Uj. Uj. Dobra. Teraz tutaj robimy unik, żeby mieć jeszcze więcej zrywu. Teraz to zrobię przy okazji. Dobra, git. No i teraz tutaj prosto. Już lekko skręcam zawsze sobie na tej skoczni w lewo. No i jesteśmy. Nie, jakby ja już niektóre drogi mam po prostu na pamięć obczajone, gdzie co, jak, kiedy, bo tyle grałem, no że już pewnie tam na pamięć niektóre trasy, co nie?
Był tu dziś mój kumpel Kevin.
Ten blondyn?
Dobra.
Kwadratowy łeb.
To ten z groźną miną?
Nie, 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 to jest bandzior Kevin.
Znasz dużo Kevinów.
Kevin mówił, że gliny zrobiły nalot na jeden warsztat w jego okolicy. Po prostu zamknęli interes. Żadnych pytań, koniec.
To pewnie jakaś brudna nora pełna szczurów. Może wdali się w szemrane interesy, a potem to nosili jeden na drugiego. To nie my.
Masz rację. My mamy oposa. To nie szczur.
Mam w planach kupić jakiś z samochodów, ale nie wiem jaki. Jeżeli byście byli tak mili i pomogli mi w komentarzu od A+. Myślałem nad Merolkiem. Jest, bez dachu. Z dachem, przepraszam, o jest. Jestem fanem tego samochodu, bardzo mi się podoba i pewnie by ładnie bardzo brzmiał. Więc byśmy w następnym odcinku zrobili po prostu ten samochód. Ale teraz chodźmy na noc.
Ja sobie pojadę tylko jeden wyścig tej nocy, bo nie chce mi się <laughs> więcej. Jestem strasznie leniwym człowiekiem.
Jak tam mój ulubiony as kierownicy?
No,
A co, masz więcej niż jednego?
Hej, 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 tak mi się powiedziało. Masz czas, żeby odebrać Testarossę?
No, to zależy. A mogę przejechać się nią nadmorską promenadą z otwartym dachem, słuchając synthwave'u?
Jeśli tak ci zależy. Mam kolekcjonera, który chce skompletować kolekcję samochodów ze starych gier z automatu. Hm?
I ten jest ostatni.
Historia pisze się sama.
No, coś w tym stylu.
też bym chciał mieć kolekcję gier z automatów. Ja to w ogóle bym przyjął jakiś samochód. Moim takim wymarzonym pierwszym samochodem jest Polo. Ale nie, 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 nie zwykłe Polo. Polo WRC lub Polo GTI. Chyba że Golf GTI albo R4 jakiś fajny. Bardzo lubię Golfy. Jest to bardzo przyjemny samochód. Też mam wrażenie, że nie są jakoś strasznie drogie, ale też te Hyundai małe N, co są na przykład i30N, to jest chyba co jeździ w WRC i tak dalej. To też są naprawdę bardzo fajne samochody. Tylko że właśnie jedynym minusem tych samochodów jest to, że mają po prostu napęd na przód i no po prostu to jest troszkę niebezpieczne. Okay. No i jakby, no i to jest troszkę niebezpieczne i... Ale taki Golf GTI naprawdę myślę, że bardzo fajny samochód. Bo Golf R, prawda? Bardzo fajne samochody. No już nie mówię tutaj o M-kach, bo to jest dosyć nieosiągalne chyba na pierwszy samochód. Tak więc co ja mam w ogóle, co ja wam mogę powiedzieć, no. A taka Testarossa. Chociaż bym chciał zobaczyć ten samochód. Miałem w planach pojechać do Muzeum Ferrari na Monzy. No w ogóle do Monzy i do Muzeum Ferrari we Włoszech.
Dobra, jedna Testarossa, która skończy w prywatnym muzeum jakiegoś bogatego dupka.
Tak. Miałem się udać w te wakacje do... Kurwa. Miałem się udać te wakacje do Muzeum Ferrari. Ale no niestety nie udało się. Ale co nie odlecze, to nie uciecze i myślę, że jeszcze się kiedyś uda na wyścig pojechać i też do muzeum.
No dobrze. No niedobrze, bo trochę dostaję od tej policji, ale teraz wjeżdżamy tu, wtedy tu, hopa, hopa, pyk, pyk.
Uwaga, podejrzany wóz wjeżdża do Griffith Parka. Kolczatka na drodze. Powinna zatrzymać ścigany wóz.
Tu się naprawiamy. Pyk, pyk. Nie przejeżdżamy przez kolczatki, nie, nie, nie. No i jedziemy do punktu, no 5 km jeszcze.
Musimy zatankować! Wycofujemy się!
Ale serio, zastanawiałem się nad kupnem Testarossy w tej grze, ale no po prostu ten samochód jest tak drogi, że no głowę urywa, ale Ferrari F40 na S+, na skończenie gry. Myślę, że to jest pomysł, który będzie się dało zrealizować i zrealizuję ten pomysł. Albo nie wiem właśnie, jak dojadę już do domu i sobie skończymy odcinek, to sobie sprawdzę, czy jest Ferrari F40. No jeżeli nie będzie, no to no niestety, ale no mój plan się nie powiedzie, ale bardzo bym chciał, żeby jednak się udał, bo w Need for Speed Heat, jak i w tym Need for Speedzie nie miałem okazji jeździć Ferrari F40 i jestem ciekaw, jak owe Ferrari będzie się sprawdzać. Chyba już nam zostały 2 km czy coś. Ta Testarossa, powiem wam, że jest bardzo przyjemna. Myślałem, że to jest samochód na spokojnie na S, ale to jest samochód na plus. Ciekawe. Ale no, a jeżeli chodzi o samochód do A+, to ja zostaję przy naszym, prawda, Lotusie. Testarossa w ogóle właśnie jest ciekawe to, że ona ma tylko jedno lusterko i to przy kierowcy.
Hej, świetnie ci poszło! Klient dzwonił i mówił, że samochód wygląda
Dobra, fajnie, że klient dzwonił i tak da, o, mamy kolejną. Nie, dobra. To jest kierowca. Tak.
praktycznie idealnie.
Nie tak łatwo przeprowadzić samochód w idealnym stanie. W mieście roi się od glin, to bardzo ryzykowne.
Ale my kochamy ryzyko.
My?
No, ja będę jeść pięciodniowe sushi, więc chyba rozumiesz.
Powiem szczerze, wkurza mnie to, że taki wóz będzie stał gdzieś w garażu i się kurzył.
My tylko pozyskujemy te auta. To klient decyduje, co z nimi zrobi.
Pozyskujemy, ha?
Co?
Jedyne, co ja pozyskuję, to garść niewiarygodnych historii.
Uuu, czuję się urażona.
Wybacz.
Żartuję! Przestałam cię słuchać jakiś czas temu.
Fury Rydella, potrzebujesz podwózki?
Tu Aneczka, uratujesz mnie przed okropnymi gliniarzami, tak?
Możesz na mnie liczyć. Prześlij namiary.
Tak? Kurwa nie. Tak? Nie. Boże, ale też ile? 5 koła? Ty, to z tego idzie naprawdę dobrze zarobić. No. Dajcie znać, czy będziecie chcieli oglądać, jak ja będę jeździł te wszystkie próby czasowe i w ogóle. Bo myślę, że tutaj dużo kaski będzie.
Hej, nie ma sprawy, zajmę się tym.
Twoja pewność siebie robi wrażenie, ale zobaczymy. Ups!
Ja totalnie nie jestem pewny siebie, ale okej.
Nie jesteś pierwszym rajdowcem, na którego się uwzięli.
Żyjemy w mrocznych czasach.
Co się stało?
Odwieczna walka między ludźmi chcącymi wyrażać siebie, a nadmiernie opiekuńczym państwem. Sranie w banie.
Rozumiem. Dokąd cię zawieźć?
Do mojej kryjówki.
Żaden problem. Gliny naprawdę ostro pogrywają.
Bo burmistrz Stevenson trzyma swoje psy krótko. Hał, hał, hał! Sio, sio, wy męczące psiaki.
A, nie lubisz Stevenson, co?
Jak mówi ta zabawna dziewczyna, może już czas, aby policja zaczęła się przyglądać skorumpowanym kryminalistom rządzącym tymi ulicami, a nie ludziom, którzy szybko po nich jeżdżą.
Okej, skończyłem dialog. Więc tak, szykujcie się na prawdopodobnie odcinek z Call of Duty.
Od jak dawna tu mieszkasz?
Całe życie.
Wiesz, co uwielbiam w Lakeshore?
Call of Duty Cold War.
To miasto tętni życiem.
Pierwszy fun fact, to jest pierwsze Call of Duty.
Jest autentyczne i ciągle naprawdę chcą nas dorwać.
Podkręcić tempo i znieść tę będę z drogi!
AWD pierwszy na miejscu zdarzenia.
Kurwa.
Jednostka przechwytująca gotowa do pomocy.
Centrala? Poszukiwany wóz jest w naszym bezpośrednim polu widzenia. Tu helikopter, zgubiłam cel!
Dostaliśmy! Powtarzam, dostaliśmy!
Kolczatka na drodze powinna zatrzymać ścigany wóz.
Coraz trudniej nadążyć za tą łajzą. Cholera!
Tylko nie zaprowadź ich do... Wrócili. Czas się zabawić.
Uwaga, podejrzany wóz wjeżdża do Siba Ski Resort.
Ach, źle się z tym czuję, ale wypadamy z gry.
Centrala, jesteśmy na miejscu.
Boom. Musiałem to zrobić.
I jest, dobra. To teraz szybko wracamy do kryjówki i skończymy już.
Wiesz, co uwielbiam w Lakeshore? Miasto tętni życiem, jest autentyczne i ciągle zaskakuje.
Ja wiem, że troszkę kasy mi przepadnie, ale to nadrobimy na spokojnie.
Miasto? Tak, to miasto. Jego witalność, życie, to nie tylko kamienie i cegły.
Oj, tam 23 żetonów, czy w tą różnicę raczej nie zrobi za dużej.
Ono żyje dzięki ludziom, dzięki naszej społeczności.
Podoba mi się to.
Tak więc
Nie mówię tego, żeby zabrzmieć uroczo ani miło. Mówię tak, bo to prawda. Policja nie czerpie siły ze społeczności, tylko z zastraszania. A strach jest zawsze słabszy.
Dlaczego policja cię ścigała?
<laughs> Burmistrz Stevenson myśli, że jest jakąś ikoną, bijącym sercem Lakeshore. Dała nam billboard, a ja pomalowałam go na czerwono.
<laughs> Odważnie.
Próbowali mnie złapać, ale uciekłam. Teraz jestem ich wrogiem.
A każdy głąb z odznaką chce mieć twoją głowę na tacy.
Jeśli ona spróbuje mnie upolować, to już ja jej pokażę.
okej. No i tutaj mam już ten garaż.
To tutaj?
Tak, to
Kolejny odblokowany zresztą. No i ja już sobie w niego wbijam. Ja Wam dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało i słyszymy się w kolejnym odcinku. Zobaczę jeszcze, jakie dni dokładnie nagram i tutaj jeszcze jakieś tagi nam się blokowały, ale
Witam ponownie w audycji Late Lake Deepa Forda w KRS-FM, najlepszej stacji w całym mieście. Dzisiaj naszym gościem specjalnym jest pani burmistrz Stevenson, która odpowiada na pytania słuchaczy.
a tutaj nie zamierzam ich używać. Jeszcze dodatki kosmetyczne, tutaj neon za chyba fotoradar czy coś.
Kolejne z nich zadała niejaka Candice. Żałuję, że na panią głosowałam.
Ciekawy.
Przejmuje się pani tylko przestępczością, a konkretnie wyścigami ulicznymi. A co zamierza pani zrobić z rosnącymi kosztami życia w mojej dzielnicy?
Dziękuję za to pytanie, Candice. Moim zdaniem życie wszystkich mieszkańców Lakeshore już się polepszyło, a to za sprawą postępów, które miasto zrobiło dzięki inwestycjom budowlanym. Natomiast co do rosnących kosztów życia, nie odpowiada za nie nic innego jak właśnie przestępczość.
Jak to możliwe?
Chociażby dlatego, że w ramach walki z nią trzeba było oczyścić ulice, zwiększyć obecność policji i nie tylko. A to kosztuje. Wszyscy musimy robić, co do nas należy.
No jest. Jest Ferrari F40 i ja kupię owe Ferrari, ale to już za jakiś czas, gdy będziemy mieli, prawda, do dyspozycji większą ilość gotówki niż obecnie, bo nie zostałoby mi nic. Ja Wam dziękuję za ten odcinek. Myślę, że sobie nagram czwartek, bo tam może być dosyć ciekawie. Albo środę, nie wiem, zobaczę. I no, albo piątek od razu wam nagram. Nie wiem, zobaczymy. Dziękuję Wam za ten odcinek. Życzę miłego dnia i generalnie oglądania. Cześć!